Witaj w świecie pracy hybrydowej. Tu efektywność i elastyczność powinny iść w parze, ale nie zawsze tak się dzieje. Dlatego właśnie stworzyliśmy Hybrid Barometer.
Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak praca hybrydowa wpływa na Twoją organizację, Hybrid Barometer to narzędzie, które odpowie na Twoje pytania.
Dzięki Hybrid Barometer zrozumiesz, które zespoły radzą sobie dobrze w modelu hybrydowym, a które potrzebują wsparcia. Ocenisz zaangażowanie i zdiagnozujesz problemy, zanim zaczną one wpływać na wyniki firmy.
W ciągu zaledwie czterech tygodni uzyskasz kompleksowe spojrzenie na funkcjonowanie Twojej firmy w modelu hybrydowym.
Nie zwlekaj. Skontaktuj się z nami i odkryj, jak możesz usprawnić pracę hybrydową w swojej organizacji. Hybrid Barometer, Twój kompas w świecie pracy hybrydowej.